Nowy gatunek ludzi, świat cyfrowy i człowiek, który jest w stanie oddać wszystko, by spełnić swe najskrytsze pragnienia. Tak w skrócie opisuje bliską przyszłość ten tajemniczy człowiek. Człowiek, który twierdzi, że właściwie w pełni nie jest człowiekiem. Posłuchajcie jego historii, bo jest naprawdę niezwykła. Oczywiście pamiętajcie, by podchodzić do jego wyznania z dystansem. W dwa tysiące dwudziestym roku w popularnym amerykańskim talk show doktor Phil pojawił się bardzo ciekawy odcinek, który opowiadał o młodym człowieku imieniem Orin, nazywanym podróżnikiem w czasie, który sam siebie nazywa naukowcem z przyszłości. Ale to nie wszystko, bo twierdził, że jest między innymi prawdziwym cyborgiem. Na antenie programu Orin z przekonaniem stwierdził, że za trzydzieści lat świat, jaki znamy, zmieni się na zawsze. Wszyscy na pewno widzieliście film Matrix, w którym ludzie są wykorzystywani przez maszyny jako źródło zasilania, podczas gdy ich umysły żyją w świecie iluzji, mówi Orin. Coś podobnego czeka ludzi w przyszłości i powinienem was przed tym ostrzec. Według samozwańczego cyborga podróżującego w czasie, ludzkość będzie nadal borykać się z różnymi trudnościami, takimi jak brak żywności, wody i innych zasobów. Wszystko to doprowadzi do tego, że ludzie będą chcieli uciec od rzeczywistości do świata wirtualnego. Według Orina już w dwa tysiące trzydziestym roku zostanie uruchomiony w trybie testowym unikalny ekosystem komputerowy, zdolny do częściowego przeniesienia ludzkiej świadomości w przestrzeń wirtualną. Do dwa tysiące czterdziestego piątego roku cały rynek I T zostanie opanowany przez jedną korporację i tak naprawdę wszyscy będziemy wirtualni. Na Ziemi nie będzie już ludzi. Ich świadomość będzie zamknięta w świecie wirtualnym. Oczywiście według niego ma to swoje zalety. Przecież ci ludzie, którzy trafią do wirtualnego wszechświata, nie będą doświadczać naturalnych ludzkich potrzeb, takich jak jedzenie, potrzeba wody, potrzeba mieszkania i wszystko inne, ale będą na łasce korporacji. Osoba faktycznie będzie na łasce i niełasce tych korporacji. W świecie wirtualnym będzie miała wszystko, o czym marzy i nie będzie chciała powracać do ponurej rzeczywistości, więc będzie robiła wszystko, by korporacje dalej utrzymywały ją w cyfrowym świecie. Będzie gotowa płacić ogromne pieniądze, będzie gotowa wziąć kredyt, byleby tylko pozostać w tym świecie. Będzie gotowa nawet poświęcić własne życie, organy, pieniądze, dosłownie wszystko. System finansowy wirtualnego świata będzie bezlitosny i zmusi ludzi do straszliwych wyrzeczeń, bo ludzkie pragnienia nie znikną, a jedynie się pogłębią z powodu pozornej nieskończoności i możliwości. Tak czy inaczej, według Orina w dwa tysiące pięćdziesiątym roku prawie cała populacja Ziemi będzie w świecie wirtualnym. Jednak niewiele osób potraktowało poważnie przepowiednie Orina. Przez większość talk show jego gospodarz, Phil McGraw, naśmiewał się z niego, żartobliwie nazywając go młodym człowiekiem z przyszłości.
Nawiasem mówiąc, mniej więcej w połowie programu pojawiła się kobieta, która twierdziła, że jest matką Orina. Okazało się, że przyjechała tam w nadziei, że zrozumie, o czym mówi jej syn i chce mu pomóc. Następnie prowadzący program podał przykłady historii innych podróżników w czasie, wskazując, że wszystkie są zasadniczo podobne i w większości ukradzione z filmów science fiction lub książek. Prowadzący twierdził wprost, że podróżnicy w czasie po prostu nie istnieją, a jego historia jest wymyślona, ale rzekomemu podróżnikowi w czasie to wcale nie przeszkadzało. Co więcej, powiedział, że spodziewał się takiej reakcji. Według niego ludzie są bardzo naiwni i nie chcą wierzyć w taką wersję przyszłości, ale jego obowiązkiem jest ostrzec ludzkość przed niebezpieczeństwem. Kilka pytań dotyczyło twierdzeń Orina, że jest cyborgiem. Mężczyzna nie demonstrował supermocy ani nic w tym stylu, ograniczając się jedynie do słów o nanotechnologii, która zmieniła jego ciało. Nawiasem mówiąc, później podczas jednej z transmisji na żywo wyjaśnił, że w przyszłości nie będzie takich cyborgów jak w filmach. Będą wyglądać jak ludzie bez części mechanicznych i cybernetycznych protez. Według niego cybernetyczne ulepszenia będą miały miejsce na poziomie nano za pomocą mikroskopijnych cząstek robotów wprowadzonych do organizmu. Tak naprawdę będzie to zupełnie nowy gatunek, Homo roboticus, kolejny krok w ewolucji Homo sapiens. Nostradamus ujawnił, co właśnie zbliża się do Polski i Rosji. To przerażające. Link do filmiku na ten temat w opisie.